Cześć! W tym odcinku pokażę Ci, skąd można zdobyć kabiny do DAF-a. Także przechodzimy do przeglądarki internetowej. Wpisujemy sobie dafbbi.com/pl-pl. Będziemy mieli po polsku. No i mamy stronę DAF BodyBuilder. I mamy tu tak, nowa generacja pojazdów DAF, rok modelowy 2017 i 2005. Przechodzimy sobie do nowa generacja pojazdów DAF. Jak widzimy, mamy tutaj nowego DAF-a. Na chwilę obecną są same siatki do modelowania. Tam komu się nudzi, to sobie może wymodelować samemu tą kabinę. Pewnie z czasem jeszcze wejdą te modele 3D, po prostu na tą chwilę nie są dodane. Nas interesuje rok modelowy 2017, także sobie przejdziemy do niego. Przechodzimy, przejść do biblioteki pobierania. I mamy tak, filtry, ramy, no i kabiny. Tutaj prócz tego są CF-y, LF-y, ramy do CF-ów, do XF-ów, do LF-ów, do Bóg wie jeszcze czego. Jest tu tego dość sporo. Jak widać, tutaj też są te siatki 3D. Także troszkę tego jest. Przejdziemy sobie na stronę pierwszą i pokażę Wam, jak sobie taką kabinę wyciągnąć. Także klikamy pobierz, zapisujemy na pulpicie. Potrzebny nam będzie do tego program o nazwie Keyshot. To jest program do renderingu 3D, ogólnie poprzedni model Volvo, który Wam wydawałem, render był zrobiony po prostu na miniaturze w tym programie. Ok, klikamy plik, importuj, ładujemy sobie naszego DAF-a. Obrócimy go sobie, żeby mieć go w pionie. No i co, to cała filozofia. Teraz wystarczy kliknąć plik, eksport, export to OBJ, załadować to do Zmoda i tam się zacznie troszkę wyższa szkoła jazdy, bo na przykład jak zwrócimy uwagę sobie na ten zderzak, sobie to schowam, Trzeba to wszystko po prostu porozdzielać. Tutaj kratki, jakieś tutaj chromy, cały grill, te błotniki, lampy i to wszystko po prostu trzeba sobie porozdzielać i potem można sobie to wrzucić do gry. Ja wiem, że są wydane lepsze modele, ale mówię to po prostu jako ciekawostkę, może komuś się to przyda, może ktoś się tym zainteresuje po prostu i sobie to gdzieś tam wykorzysta. Są tutaj, wiadomo, brakujące elementy, bo na przykład nie ma wnęki lampy, tutaj jest po prostu sam klosz. Tutaj nie ma wycieraczek, nie ma tych obrysówek na dachu. Są tu takie brakujące elementy, są elementy do porozdzielania, wiadomo. Nie ma nic bez własnej pracy, po prostu nikt nam pod nos nie podłoży, ale możemy, no przynajmniej dostaliśmy taką możliwość, żeby to wykorzystać, a skoro jest to dostępne za darmo, to myślę, że warto po prostu też z tego korzystać. Jako ciekawostkę powiem też, że inne marki ciężarówek też mają swoje strony BodyBuilder. Przejdziemy na przykład sobie do Scanii. Te modele niestety nie są za darmo. Nie wiem, czy one są w ogóle, czy można je kupić, czy można je dostać. Napisałem do Scanii. <clears throat> Jeszcze nikt mi nie odpisał po prostu, także jak będę coś wiedział, to dodam tam notkę albo komentarz czy coś. Ale jak widzimy, w przypadku Scanii jest to troszkę bardziej rozbudowane, bo mamy tutaj i zbiornik, zderzak z grillem, to wszystko jest osobno. Mamy strukturę kabiny, jakby ktoś potrzebował, mamy podłogę kabiny, boki, dach, tylną ścianę, cały front, tutaj jakieś nie wiadomo nawet co, nie wiem co to jest. Mamy ramy, koła, przednie zawieszenie, skrzynię biegów, zbiornik. No jest tego masa. Jest tego masa. Mam nadzieję, że ktoś mi ze Scanii Polska po prostu odpisze i da mi znać po prostu, czy to można kupić, czy to można dostać do użytku komercyjnego. Także jak ja się tylko dowiem, to po prostu dam wam znać. A póki co możemy sobie korzystać z darmowych modeli po prostu DAF-a. Jakby ktoś potrzebował. Pokażę jeszcze rok modelowy 2005, jak to wygląda. Nie trzeba tu zakładać żadnych kont, nic z tych rzeczy.
Tutaj tak samo jak w przypadku roku modelowego 2017 mamy kabiny do XF-ów, do CF-ów, ramy, tutaj te filtry, no i się zaczynają. Tutaj są jeszcze dodatkowo siatki ram. Jakby ktoś potrzebował sobie ramy na przykład wymodelować, no to wszystko jest dostępne. No, także mam nadzieję, że pomogłem. Liczę na jakiegoś suba, oczywiście lajki w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Także do następnego. Cześć.